Największe nazwiska w świecie bitcoina spotykają się w tym tygodniu w Nashville na konferencji Bitcoin dwa tysiące dwadzieścia cztery, największym wydarzeniu bitcoinowym na świecie. Wśród prelegentów są Donald Trump, Robert F. Kennedy junior, Cathie Wood, Michael Saylor i wielu innych, między innymi Edward Snowden. Czy pojawi się osobiście? Wczoraj wydarzenie się rozpoczęło i między innymi wstępu nie mają niedźwiedzie, czyli bear market jest skancelowany. Dyskusję między innymi otworzył Michael Saylor.
Yeah, I think twenty twenty-four is year one of mainstream institutional adoption of Bitcoin. So clearly the momentum's picked up. I get a lot more calls from, uh, public company C E Os. I'm invited to talk to boards more often.
Pierwszy dzień skupił się na budowaniu produktów finansowych opartych na bitcoinie, roli bitcoina w tradycyjnej bankowości, korporacjach wprowadzających bitcoina i wielu innych tematach. Jak to w Ameryce, nie obyło się oczywiście bez kontrowersji, a jednym z gości była bohaterka mema Hawk Tuah, czy jakby to powiedzieć,
What's one move in bed that makes a man go crazy every time that you do?
Oh, you gotta give him that hawk tuah and spit on that thing. You get me? <laughs>
która zrobiła sobie zdjęcie z jednym z kandydatów na prezydenta U S A, J F K juniorem. Dlaczego w ogóle się tam pojawiła? Token związany z tym wideo ma aktualnie niemal trzy miliony kapitalizacji rynkowej i po wczorajszym wystąpieniu urósł z ponad sto procent. Co prawda swoje A T H zaliczył miesiąc temu i później bardzo mocno spadł, jednak ci, którzy nadal go trzymali, mogli cieszyć się chwilowym wzrostem w ostatnim tygodniu. A wy trzymacie tego typu tematyczne coiny? Jeżeli jesteście zainteresowani tym wydarzeniem, jest ono dostępne online dla każdego na YouTubie, a link dodam w opisie filmu. Wielu czeka przede wszystkim na wystąpienie Donalda Trumpa, który znacznie zmienił swoje stanowisko w temacie krypto w stosunku do poprzednich wyborów, gdy twierdził, że to narzędzie do niszczenia dolara, do czego on jako głowa państwa nie może dopuścić. Są też tacy, którzy oczekują, że swoją obecnością zaskoczy również Kamala Harris. Dzieje się tak dlatego, że ludzie oczekują, że demokraci, by zaskarbić sobie więcej głosujących, również opowiedzą się pozytywnie za rozwiązaniami w świecie krypto. Czy tak będzie? Póki co nie ma żadnych oficjalnych informacji. Jednak w wywiadzie z tego tygodnia Mark Cuban, czyli biznesmen, właściciel Dallas Mavericks i ogólnie inwestor krypto, powiedział, że zespół Harris skontaktował się z nim z wieloma pytaniami na temat kryptowalut. I jak mówi, traktuje to jako dobry znak. Jednak sceptycy twierdzą, że kryptowaluciarze wyłaniają się jako siła polityczna w obecnym cyklu wyborczym i po prostu zostaną wykorzystani w walce politycznej. I dopiero czas pokaże, ilu nada rzeczywisty priorytet kwestiom kryptowalut podczas swojej kadencji.
Wskaźnik posiadania krypto w U S A wzrósł o dziesięć punktów procentowych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Jako wskaźnik tego, ilu Amerykanów posiada krypto dzisiaj, szacunki sugerują, że nawet dziewięćdziesiąt trzy miliony osób może posiadać jedną lub więcej kryptowalut. I właśnie konwencja Bitcoin dwa tysiące dwadzieścia cztery przyciągnęła bezprecedensową liczbę polityków i biznesmenów. Ceremonia otwarcia Igrzysk Olimpijskich będzie miała miejsce dzisiaj, ale inwestorzy już teraz rzucają się na nową monetę, która jest najbliższa byciu oficjalnym tokenem igrzysk, czyli The Meme Games. W ciągu tygodnia ten token zgromadził ponad ćwierć miliona dolarów od Smart Investors, którzy chcą wykorzystać rosnącą gorączkę olimpijską. To właśnie ta moneta o tematyce igrzysk łączy pięć najlepszych projektów memecoin w nowatorskim formacie zakupu i gry, który jest zarówno zabawny, ale możliwe, że też dochodowy. Memecoiny biorące udział w The Meme Games to Dogecoin, Pepe, Bread, Turbo i Dog with Hat. Każdy z nich reprezentuje inny kraj. Meme Games łączy w sobie niezbędne elementy sukcesu w grach, takie jak ryzyko, emocje, rywalizacja, nagrody i element losowości. I to w połączeniu z ogólnoświatową atrakcyjnością memów i właśnie Igrzysk Olimpijskich sprawiło, że kryptowalutowe i technologiczne media już teraz nazywają Meme Games oficjalnym memecoinem igrzysk. Oprócz kryptodegensów moneta ta spodoba się również fanom sportu i gier losowych, ponieważ przenikanie się tych trzech różnych odbiorców staje się coraz bardziej powszechne. Chociaż rynek krypto ostatnio się cofnął, ponieważ spotowy E T F dla Ethereum zamienił się w wydarzenie typu Sell the News, a Ethereum poszybował w dół, na tle wyprzedaży Big Tech aktywa takie jak The Meme Games prawdopodobnie będą nadal przyciągać smart money. Bo kryptoinwestorzy zawsze szukają czegoś nowego, co ma potencjał trendu i prawdziwie unikalną propozycję sprzedaży na zatłoczonym rynku memecoinów. Zauważcie, że jednym z najpopularniejszych memecoinów dziś na CoinMarketCap jest również związany z olimpiadą Solympics, który wzrósł w ostatniej dobie trzydzieści cztery procent, a w ostatnim tygodniu ponad trzykrotnie. trzydzieści osiem procent całkowitej podaży tych tokenów zostało przeznaczonych na przedsprzedaż tego unikalnie zgamifikowanego memecoina. Token można kupić za jednorazową niską cenę zero przecinek zero zero dziewięć zero pięć dolara, ale w ciągu najbliższych dwudziestu dziewięciu minut wzrośnie stopniowo do następnej ceny, ponieważ przedsprzedaż wejdzie w trzeci etap z dziesięciu. Tak więc możesz wybrać jedną z pięciu postaci memecoinów, czyli Dogecoina, Pepe, Dog with Hat, Bread czy Turbo i zobaczyć, jak biegną sprint na sto sześćdziesiąt dziewięć metrów, gdzie każda z postaci ma dwadzieścia procent szans na wygranie dwudziestopięcioprocentowego bonusu od swojego zakupu. Oznacza to na przykład, że osoba biorąca udział w przedsprzedaży, która kupi tysiąc tokenów, ma dużą szansę na automatyczne otrzymanie dodatkowych dwustu pięćdziesięciu tokenów chwilę po zakupie.
Ponieważ użytkownicy mogą kupować tokeny tyle razy, ile chcą, bez minimalnej kwoty, mogą stale poprawiać swoje szanse na wygranie bonusów w postaci tokenów. Zauważcie, że ta przedsprzedaż odbywa się równolegle z tegorocznymi igrzyskami, które zakończą się ósmego września. dziesiątego września token zostanie wprowadzony na giełdy zdecentralizowane, gdzie oczekuje się, że cena gwałtownie wzrośnie. Oprócz bonusów uczestnicy mogą od, od razu wykorzystać swoje tokeny, zarabiając pasywny dochód ze stakingu, czyli zmrożenia tokenów. W chwili nagrywania tego materiału osoby stakujące mogą zarobić aż dziewięćset dziewiętnaście procent w skali roku, co oczywiście jest dynamicznym wskaźnikiem i będzie spadać wraz z ilością zastakowanych tokenów. A dziś jest to już jedenaście milionów tokenów. Ten token jest aktywem zgodnym z Ethereum, więc staking jest udostępniony w łańcuchu Ethereum. Według panelu stakingu na stronie internetowej jest emitowany w tempie trzydzieści osiem i pół na wyprodukowany blok i będzie dystrybuowany przez okres dwóch lat. I inwestorzy mogą być pewni bezpieczeństwa technologii projektu i rzetelności zespołu, ponieważ The Meme Games zostało zbadane przez SolidProof oraz CoinSalt. Potencjał maksymalizacji zwrotu z inwestycji poprzez zakup tokena jest dziś wysoki, ponieważ szum wokół Igrzysk Olimpijskich narasta, a coraz więcej osób po raz pierwszy słyszy o The Meme Games. Jeżeli jesteś zainteresowany tym projektem, link znajdziesz w opisie filmu, a na ich Twitterze już dziś mają ponad siedemnaście tysięcy followersów. Dajcie znać, co myślicie o tych zbliżających się wydarzeniach. Do następnego.